Cześć! Witamy Was w naszym nowym programie Rozmowy z pasją, w którym będziemy rozmawiać z uczniami naszej szkoły mającymi wyjątkowe zainteresowania. Dzisiaj porozmawiamy z Aleksandrem Ochotnym-Sobańskim, uczniem klasy 8b, o jego pasji. Cześć!
Witam.
Czym się interesujesz?
Ogólnie moją pasją główną taką jest zbieranie militariów, głównie z okresu I wojny światowej, chociaż głównym tematem, że tak powiem, przewodnim są maski przeciwgazowe.
Jak zaczęła się Twoja pasja?
Moja pasja zaczęła się bardzo prosto, około 2020 roku podczas wizyty w twierdzy Kłock. W takim pewnym przydrożnym sklepiku z pamiątkami znalazłem, tutaj przyniosłem na wywiad, tą oto maskę przeciwgazową. Jest to maska przeciwgazowa MC1, czyli tak właściwie najbardziej popularna polska maska przeciwgazowa. Kosztowała mnie ona 5 zł. Pamiętam, że kupiłem ją pierwszy raz bez jakby torby. Torbę dokupiłem później, ponieważ znajomy, który ją zobaczył, też chciał, żeby ją taką dostać, więc mu kupiłem maskę, a torbę zabrałem dla siebie.
Od jak dawna tworzysz swoją kolekcję?
Jak już mówiłem, 2020 to jest mniej więcej rok, kiedy ją zacząłem. Niestety nie jestem do końca pewien, ponieważ przyznam się, że nie do końca pamiętam w ogóle te wakacje, w których byłem w twierdzy Kłock.
Dlaczego zbierasz akurat tego typu przedmioty?
Tak naprawdę starocie lubiłem już od, no naprawdę jak byłem dzieckiem, tak? Wszelkiego typu stare rzeczy mnie jakoś tam kręciły. Tego typu starocie, dlatego że właśnie kiedy po raz pierwszy zobaczyłem tą maskę przeciwgazową w sklepie, no to mi się przypomniały te wszystkie programy o Czarnobylu na przykład, czy inne właśnie o bombach nuklearnych i no kupiłem ją, no i nie wiem, jakby to powiedzieć. Po prostu polubiłem to, zacząłem szukać więcej, potem tak jakoś się potoczyło.
Okej. Ile eksponatów zawiera Twoja kolekcja?
No tutaj myślę, że będzie można dać chwilę przerwy potem. W każdym razie, jeśli miałbym to jakoś policzyć, no to myślę, że jeżeli miałbym to liczyć, myślę, że może być to około 140-120 eksponatów różnego typu.
Który eksponat z Twojej kolekcji jest dla Ciebie najważniejszy i dlaczego?
Myślę, że nie mogę powiedzieć o jednym eksponacie, dlatego że no i mówię, jest to ciężko stwierdzić. Jeden z trzech, które wybrałem jako takie moje najważniejsze, jest ta oto odznaka Policji Państwowej, która należała w czasach II Rzeczypospolitej do mojego pradziadka od strony taty. No jest ona ważna, dlatego że jednak jest to pamiątka rodzinna, którą no, dostałem tak właściwie jakiś czas temu, ponieważ jak się okazało, mój tata dał mi ją, gdy byłem jeszcze bardzo mały, aczkolwiek mama uznała, że ja to najpewniej zniszczę, jeżeli to dostanę w wieku może jakichś 5 lat. Dlatego to zabrała i <laughs> przypomniała sobie tak naprawdę jakiś czas temu. A to tak, jeżeli to ogląda, pozdrawiam cię, mamo. No. A więc tak, no jest to dla mnie dość ważna pamiątka właśnie ze względu na to, że jest to jednak pamiątka rodzinna. Drugą taką rzeczą, myślę, że będzie tutaj zdjęcie wklejone, jest maszyna Singer 1530 z roku 1908, która należała do mojej na szczęście wciąż żyjącej babci, którą jednak dostałem, jak byłem mały, ze względu na to, że bardzo chciałem mieć taką maszynę jakąś do szycia i właściwie nie interesowałem się nigdy jej historią, a samym tym, żeby mieć maszynę do szycia, tak? Leżała na strychu moim gdzieś tak może, myślę, że około 6 lat. No i właściwie niszczała. Ja pamiętam, że lubiłem zbierać kamienie i rozłupywać ją pod tą maszyną. No trochę nie rozumiem dawnego siebie, ale no cóż. W każdym razie, no to już jakiś czas temu postanowiłem się no, nią zająć po prostu trochę. Chciałem zobaczyć, co to jest, bo właściwie nie wiedziałem nawet, co to jest za model maszyny do szycia. Okazało się, że jak mówię, jest to Singer 1530 z roku 1908. Wyprodukowany został w Ameryce, w Elizabethport, czyli jednej z największych manufaktur Singera, które kiedykolwiek powstały. Zamknięta została w latach 80. I ostatnim eksponatem, który jest dla mnie taki najważniejszy, jest to motorower Komar MR232, którego po raz kolejny nie mogłem tu oczywiście przynieść, aczkolwiek myślę, że będzie wklejone zdjęcie. Komar MR232, którego dostałem właściwie od ojca. Cały czas jeździ, jest sprawny, w każdym razie mam do niego sentyment, ponieważ no właśnie no, dostałem go od taty, kiedyś to będzie pamiątka, tak. Poza tym taka ciekawostka, został on kupiony ze względu na to, że mój dziadek, który też na szczęście jeszcze żyje, też go oczywiście pozdrawiam razem z tatą, <laughs> jeżeli to oglądają, miał takiego komara.
Właśnie w dokładnie takim malowaniu, jak tutaj będzie najpewniej wklejone zdjęcie. No i pewnego dnia mój tata, przeglądając popularne serwisy aukcyjne, których nazwy nie mogę powiedzieć, <laughs> zobaczył licytację za około 300 zł, z tego co pamiętam, jak mi opowiadał. No i tak kliknął, no bo zobaczył, że podobny jak miał jego tata, tak, no kliknął, zalicytował. Okazało się, że wygrał komara. <laughs>
Czy jest jakiś eksponat, który bardzo chciałbyś mieć?
Jest to w sumie parę masek przeciwgazowych, a mianowicie taką moją najbardziej aktualnie taką, którą poszukuję, jest pierwszowojenna niemiecka maska GM-17. Tutaj myślę, że będą zdjęcia też powklejane. Pierwszowojenna maska przeciwgazowa GM-17, niemiecka pierwszowojenna maska ten GM-18, no i oczywiście maska przeciwgazowa GM-15, czyli właściwie pierwsza maska przeciwgazowa w formie z filtropochłaniaczem, czyli takiej, jaką dzisiaj znamy, no bo tak na szybko tylko powiem, że musimy w masce rozróżnić parę części: część twarzowa, komora zaworów i filtropochłaniacz, czyli część, która właściwie filtruje gazy. Ponieważ przed wynalezieniem maski GM-15, a bardziej opracowaniem jej w 1915 roku, były dostępne tylko i wyłącznie aparaty tlenowe, no czyli wiadomo, butla z tyłu, no i oddycha się powietrzem z butli, jak nurkowie. No, jest to dzisiaj bardzo, bardzo, bardzo rzadka maska, kosztuje w granicach 6000 zł, dlatego też nie myślę, że w najbliższym czasie uda mi się ją zdobyć, aczkolwiek za marzenia nie ścinają głów, czy jak to tam było. <laughs> No. Poza tym maska przeciwgazowa SBR, Small Box Respirator, czyli pierwsza brytyjska maska przeciwgazowa, Zeliński Kumnant, czyli rosyjska maska przeciwgazowa, pierwsza maska przeciwgazowa Ententy, czyli jak wiemy jednej ze stron, która walczyła podczas I wojny światowej. <clears throat> Jest też maska Corrected English Model, czyli poprawiona przez Amerykanów wersja maski Small Box Respirator z końcówki wojny, maska RFK, której rozwinięcia skrótu niestety nie pamiętam. W każdym razie była to, co ciekawe, maska stworzona tak naprawdę dla konkretnej jednostki amerykańskiej armii. Maska MK1, czyli dla amerykańskiej marynarki wojennej, <clears throat> która była dosłowną kopią maski GM-15. Tak naprawdę każda maska z okresu I wojny światowej jest taką, którą najbardziej bym chciał, ale taką aktualnie, której najbardziej szukam, jest maska GM-17.
Jakie masz plany na przyszłość? Czy twoja pasja ci w tym pomoże?
Jakie mam plany na przyszłość? Tak naprawdę idę do polityki, ponieważ no jest to takie coś, co mnie najbardziej interesuje. Do szkoły idę najpewniej na technika robotyka, do technikum. Niestety moja pasja mi nie może pomóc w mojej ścieżce zawodowej, ponieważ najzwyczajniej w świecie no, nie mam to za dużo związku, tak. No, przyznam się, że był taki czas, że naprawdę chciałem zostać historykiem, aczkolwiek no niestety umówmy się, że na tym się nie da nawet zarobić jakkolwiek, a już pomijam właśnie, że to jest moja pasja, tak. No, nawet jeżeli bym został tym historykiem i się w niej realizował, no to nie zarabiając krocia też, umówmy się, że nie byłbym w stanie sobie pozwolić na wiele eksponatów, tak. Dlatego też myślę, że pójdę w inną gałąź, która również mnie bardzo interesuje, czyli właśnie politykę. Ewentualnie, <laughs> jeżeli by mi w niej nie wyszło, no to w robotykę, no bo to też jest, uważam, bardzo ciekawy zawód.
Jak myślisz, czy posiadanie pasji jest w życiu ważne?
Uważam, że posiadanie w życiu pasji to jest właściwie jedna z najważniejszych rzeczy, jaką w życiu można w ogóle posiadać, no bo umówmy się, że bez pasji ciężko jest funkcjonować, ciężko jest no, cokolwiek robić według mnie, tak, no bo jeżeli się nie ma żadnego zainteresowania, no to właściwie tak szczerze po co żyć, no. Jeżeli nie ma się co robić, ja nie mówię konkretnie o historii, ja mówię o wszystkim. Jeżeli nie ma takiej rzeczy, która cię naprawdę trzyma na miejscu, w którym jesteś, tak? Czyli dla mnie na przykład historia, informatyka, czy inne tego typu, no ja mam akurat ich dużo, no to po prostu po co, tak? Uważam, że bardzo ciężko jest żyć bez pasji i nie wyobrażam sobie osobiście tego.
Trzeba przyznać, że twoja pasja jest bardzo ciekawa i zrobiła na nas ogromne wrażenie. Bardzo dziękujemy za rozmowę.
Nie ma za co. Było bardzo miło.